No właśnie, a pan myśli, że y, możliwe w ogóle są te ekshumacje, czy to już jest...
Nie wydaje mi się.
Nie?
Nie powinno być.
A dlaczego? A, nie powinno być ekshumacji, właśnie. A dlaczego?
Nie powinno być. Niech sobie leżą w spokoju. Po co komu to w tej chwili?
I pani myśli, że to zbliży te dwa narody? No bo to...
Ja nie wiem, czy nas zbliży cokolwiek.
No ale tam są te dzieci pomordowane.
Ale nie szkodzi, ale to już jest tyle lat. Niech leżą w spokoju. Po co to ruszać?
To jest, to jest ruszanie znowu historii. Historii, mówię, no tak jak, jak się...
Wie pan, my jesteśmy tak podzieleni w tej chwili, Polacy są podzieleni, a jeszcze łączyć nas z Ukry.
Tak. No.
Kto będzie chciał się z nami przyjaźnić i nas polubi, to będzie nas lubił, a kto będzie nas, to żadna ekshumacja nie pomoże.
Nie ma, nie ma, nie ma co też szukać następnego, następnego wroga.
Ja bynajmniej bym nie chciała, żeby ktoś mnie odkopywał po tylu latach.
No.
Czyli pani by nie chciała, ale pan by chciał.
Ja bym chciał.
Nie, a właśnie.
Ale mówię, jesteśmy, jesteśmy podzieleni, no bo mówię, no
No dobrze, czyli zdanie są podzielone narodem, no tak.
Gdzie dwóch Polaków, tam, tam.
jest to, no właśnie, jesteśmy, jesteśmy, że tak powiem, podzieleni, ale no historia,
Nasze zdanie.